Witam Was serdecznie. Dzisiaj taki prosty komunikat. Też czasami potrzebuję odpocząć. Lata lecą. Podobno mama mówi, że stres mnie i moja praca i zadania mnie konserwują, więc jakoś się trzymam. Może po mnie nie widać, ale 30 lipca 40. urodziny, moi drodzy, będę miał, więc też się wyłączę na ten dzień. I też wezmę urlop. Teraz wyjeżdżam. Dzisiaj, jutro Świętokrzyskie, Kielce, dwie sprawy. Wkrótce Wam też pokażę, o co w tych sprawach chodzi. Więc na 2 dni jako Fundacja Pomożecie Pomożemy, akcja Stop Pomówieniom, wyjeżdżam do Świętokrzyskiego. Potem wracam. No i 40. urodziny w gronie znajomych. Czas podobno spoważnieć po 40. Nie wiem, jak to w moim przypadku będzie. Wczoraj, przepraszam Was za moją audycję, troszeczkę popłynąłem. Pierwszy raz od paru miesięcy, już drugą taką transmisję kiedyś mieliście, ale myślę, że było wesoło, ale jak się to wszystko obejrzałem, to skasowałem, no bo nie mogę sobie pozwolić, żeby w stanie alkoholowym tutaj robić czaty i z wami rozmawiać. Jednak to nie to jest poważna sprawa i tyle. Może sobie jakiś inny kanał założę, gdzie tam moje życie prywatne czasami można będzie sobie poświrować. Tu jest akcja Stop Pomówieniom, Fundacja Pomożecie Pomożemy i ta książka, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi moją wczorajszą niedyspozycję. <laughs> A teraz po prostu mówię, jak do mnie tam dzwonicie, piszecie maile i też mam Facebooka zablokowanego do 6 sierpnia, więc tylko administrator wrzuca pewne posty. 6 sierpnia zdejmie mi się blokada po 30 dniach, to będę też mógł działać troszeczkę więcej na Facebooku. Też taka przerwa, powiem Wam, od tego Facebooka tak miesiąc odpocząłem, to też nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, więc też polecam, bo jak za dużo na tym Facebooku się przebywa, to też potem patrzę, że ten Facebook dużo czasu zabiera. Ale no to jest źródło promocji, źródło informacji, więc tak działa internet, tak samo jak tutaj kanał na YouTubie. Możecie wiedzieć, co się na bieżąco dzieje w sprawach. No i co? Więc mam prośbę, ten komunikat jeszcze nagram z Wami może z dwa wideo do tego 30, a od 30 lipca musicie mi wybaczyć, znikam całkowicie z internetu do 10 sierpnia, robię sobie przerwę, odpoczynek. Wracam i muszę do końca sierpnia skończyć tą książkę. Mam nadzieję, że ona się już w październiku pojawi, bo miała w ogóle się pojawić w czerwcu. No ale doszły pewne sprawy, tam też historia takiej pani i chciałem to wszystko bardziej opisać profesjonalnie. To przepraszam tych, którzy czekali na tą książkę, że miała być w czerwcu. Jak tylko będzie już pójdzie do druku, to będę znał premierę, wtedy będzie można zrobić preorder. Myślę, że przy tym, co się dzieje przy tych książkach Masy, przy tej książce Dziewulskiego, tam teraz inni książce piszą, czyli o tym statusie świadka koronnego, że to są pozytywne rzeczy, o działaniach policji, to ta książka będzie w drugą stronę pokazania, że można też ludzi krzywdzić i będą historie ludzi, którzy zostali skazani niesłusznie.
pomówieni po prostu, więc uważam, taka tematyka, zawsze to chciałem zrobić i ta książka jest kolejnym jakimś moim wyzwaniem w życiu, w tym wszystkim, co ja robię. No co, życzę Wam dużo zdrówka, udanych wakacji, ta pogoda, żeby się poprawiła, bo pogoda jest fatalna. Pada od paru dni w Warszawie, też byłem nad morzem z dziećmi przez 2 dni i cały czas padało, nawet na plażę żeśmy nie poszli, tylko do akwaparku w Redzie. Kto będzie na Półwyspie Helskim, to polecam, bardzo fajny akwapark przy okazji Reda. Pójdźcie sobie z dzieciakami, super, super sprawa. To jest taka już oddzielna moje jako taty tutaj dla Was komunikat. No i co? I trzeba robić swoje, tak? Sądy nie pracują, prokuratura nie pracuje w wakacje, więc Żuromski 10 dni też może sobie zrobić przerwy urlopowej. I naprawdę od września będzie kupę spraw, bo wszystko wraca na wokandę, więc sprawy w Olsztynie, sprawy w Kielcach, sprawy w Zamościu. Mamy bodajże jeszcze sprawę będzie w Szczecinie, więc widzicie, jest po prostu obszar po całej Polsce. Ja też poszukuję, jak tutaj macie jakichś kamerzystów, to też współpracuję z dziennikarzami śledczymi, bo ja nie wszędzie nie mogę być. Ja się nie mogę sklonować, nie mogę być jednego dnia powiedzmy w Kielcach, a tego samego dnia w Szczecinie. Więc piszcie na Stop Pomówieniom, tam na Facebooku, w wiadomościach prywatnych. Jeśli chcecie, macie jakieś w ogóle pomysły, jak możecie pomóc mi w tej całej akcji, w pomaganiu ludziom, jakbyś też chcecie się włączyć, a niedługo też będzie pewna petycja do podpisania, będę potrzebował zebrać 100 tysięcy podpisów. To jest bardzo ważny komunikat, ale to zrobię oddzielny odcinek temu poświęcony. 100 tysięcy podpisów będę chciał zebrać pod pewną petycją, pod pewną, która się zamieni w ustawę, żeby nie można było skazywać ludzi na podstawie samych pomówień. Jest ta reforma sądownictwa, to uważam, jest teraz ten czas, żebyśmy mogli uderzyć i pokazać tę historię tych ludzi w Sejmie, przyjść z wyrokami prawomocnymi, uniewinniającymi, żeby ci posłowie przejrzeli na oczy, że to po prostu co się dzieje, to jest straszne i ta reforma sądownictwa jest jak najbardziej wskazana, ale nie tylko ze względów politycznych, tylko też, żeby zmienić zapisy w kodeksie karnym, że nie można było ludzi zatrzymywać i aresztować na podstawie samych pomówień. Tak jak to mamy teraz w tym Zamościu, że sąd dał prokuraturze czas na znalezienie dowodów, że facet chciał kogoś zabić samochodem. A no to jak sąd daje prokuraturze czas, czyli co, koleś siedzi przez 3 miesiące, dostał areszt wydobywczy, śledczy, że oni dopiero będą dowodów szukać? No tak to wygląda. To powinien być na wolności, no bo jak nie ma dowodów, to powinni ludzie być na wolności. I z tym cały czas trzeba walczyć, to się nic nie zmienia od kilkudziesięciu lat, więc te wszystkie reformy sądownictwa i tak dalej, to wiecie, jak to jest robione. I póki prokurator, policjant, sędzia nie będzie rozliczany za swoje złe decyzje, to się nic w tym kraju nie zmieni. I to mówmy sobie wprost. Jeśli dany sędzia skazuje ludzi bez dowodów, bo świadek koronny coś tylko tak powiedział, a potem po latach się okazuje, czy po miesiącach, że to są kłamstwa, to sprawa powinna wracać do ponownego rozpoznania, bo są nowe okoliczności w sprawie i ludzie powinni być uniewinnieni. A tak się w Polsce nie dzieje i z tym należy walczyć, dlatego powstała akcja Stop Pomówieniom. I to będę mówił jak mantrę, będę wam tutaj cały czas o tym podkreślał, że to jest chore. I to trzeba w tym sądownictwie zmienić, bo każdego można wrobić.
Tyle, trzymajcie się, tak jak mówię, jeszcze może jedna audycja do 30 lipca, a potem jestem od 30 lipca do 10 sierpnia wyłączony. Widzimy się po 10 sierpnia. Udanych wakacji, super pogody, dużo zdrówka. Pozdrawiam normalnych, a tych, co mnie tam hejtują innych, niech żyją swoim życiem i bawią się w tym swoim szambie. Ja się już nie będę dawał prowokować. Już za stare lata lecą, a ta 40 też do czegoś zobowiązuje, więc ja od 40, jak kończę 30 lipca 40 lat, to ja już nic nie będę się tutaj w takie dyskusje jakieś hejterskie bawił, bo jestem już za poważny gość i to, że jestem spontaniczny i czasem nerwowy, że odpowiadam na pewne rzeczy, to mnie po prostu ludzka głupota drażni, denerwuje, ale podobno ludzka głupota to jest tak zwana studnia bez dna, że jak myślisz, że coś cię jeszcze zaskoczy, to trafiają się tacy idioci, że po prostu ręce opadają. I nie ma co się z nimi kłócić, bo z głupotą się nie dyskutuje, z głupotą się nie wygra. Tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dużo zdrówka, cześć.